Duży, szeroki temat to zasygnalizowany przez profesora Barcza to postulat zapewnienia tej wyprzedzającej kontroli zgodności prawa Unii Europejskiej z konwencją przez Trybunał Luksemburski. Pojawiło się już sporo dokumentów na ten temat. Mamy wyrażony w formie pisemnej pogląd Trybunału Luksemburskiego w tym zakresie. Wydaje się, że jest to kwestia bardzo trudna. Do rozważenia pozostaje, czy istotnie należy się nad nią skupiać już teraz na etapie sporządzania instrukcji negocjacyjnej, czy też można tę instrukcję sformułować w sposób dający negocjatorowi pewne pole manewru, tak aby poznać stronę, poznać pogląd w tym zakresie i Trybunału Strasburskiego, i Rady Europy, bo jak się zdaje, opinia tej drugiej strony, która ma zasiąść do stołu negocjacyjnego, będzie chyba bardzo, bardzo istotna. Ja niestety nie mogłam Państwu powiedzieć wszystkiego tego, o czym bym chciała powiedzieć, gdyż sam projekt wytycznych negocjacyjnych jest dokumentem zastrzeżonym. W związku z tym to co mówię, jest dosyć generalne, ale mam nadzieję, że dało Państwu pogląd choćby ogólny na temat tego, co się w tej chwili w Unii Europejskiej dzieje. Dziękuję.
Bardzo dziękuję Pani Naczelnik. Państwo pewnie już widzicie, jak nam się doskonale układa materiał do dyskusji. Mieliśmy najpierw podstawy prawne, które wydawały się być generalne i na tyle jasne, że mogliśmy sobie wyobrazić, jak to będzie wyglądało, po czym to, co powiedziała Pani Naczelnik, pokazuje, jak bardzo materia jest skomplikowana i wcale te przepisy, które znalazły się w traktacie z Lizbony, nie czynią tej materii bardziej klarowną. Myślę, że stopień skomplikowania się dopiero teraz ujawni rzeczywisty, kiedy pan ambasador Wąsiewicz powie, jak sprawa wygląda od strony Rady Europy. Wydawałoby się, że właściwie Rada Europy jest doskonale przygotowana na ten fakt, bo od lat przecież prowadzone są dyskusje, mamy dokumenty, wreszcie mamy protokół 14, prawda? To zawsze wydawało się, że po stronie Unii są nie do przejścia bariery właśnie proceduralne, bariery prawne, o których pani mówiła, choćby te, że no, zastanawiamy się teraz, kto będzie od interpretacji prawa Unii Europejskiej i czy znajdą się po tej drugiej stronie tacy, których będzie można obdarzyć zaufaniem dyskutowania o prawie, jak jeden z autorów powiedział, na którym się szczególnie nie znają, prawie Unii Europejskiej. Wobec tego bezzwłocznie zapraszam pana ambasadora do pokazania nam tej perspektywy Rady Europy. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo pani profesor. Witam państwa. Sytuacja jest <clears throat> wbrew pozorom stosunkowo łatwa, dlatego że tak jak pani profesor powiedziała, Rada Europy jest już od dawna przygotowana i przygotowywała się do akcesji Unii Europejskiej do konwencji. I w przeciwieństwie do Unii Europejskiej nie potrzebuje żadnego mandatu. Minister Sprawiedliwości, który wyszedł, co prawda przed chwilą, zapewne oczekiwał, że coś powiem na temat prac w ramach Rady Europy, jaki mandat Rada Europy szykuje czy przygotowuje vis-a-vis mandatowi Unii Europejskiej. Tymczasem sytuacja jest bardzo prosta. Nie będzie żadnego mandatu Rady Europy. Co więcej, sytuacja jest jeszcze bardziej być może ciekawa z punktu widzenia teorii negocjacji, dlatego że wbrew tendencjom, które są w tej chwili w Unii Europejskiej, żeby bardzo sprecyzować mandat, określić, kto będzie negocjatorem, z punktu widzenia Rady Europy ta rzecz jest absolutnie drugorzędna. A innymi słowy, negocjatorem będzie ktoś wyznaczony przez sekretariat Rady Europy, sekretarza generalnego, może sam sekretarz generalny. Nie ma to najmniejszego znaczenia, dlatego że on będzie tylko swego rodzaju moderatorem dla dyskusji. A to Unia Europejska musi się wystrzelać, zgłosić jak najwięcej różnego rodzaju propozycji, może nawet daleko wykraczających poza materię Europejskiej Konwencji. Natomiast ze strony Rady Europy będzie po prostu bardzo precyzyjne badanie, czy te wszystkie postulaty, czy każdy z konkretnych postulatów Unii Europejskiej jest zgodny z systemem i z duchem Europejskiej Konwencji. Innymi słowy, nie ma możliwości, żeby tutaj odejść od ogólnych reguł określonych w Konwencji o prawie traktatu wiedeńskiej, czyli innymi słowy akcesja, a zatem pewne porozumienie, które w tym wypadku będzie dotyczyło dodania jeszcze jednego podmiotu, nie może spowodować zmiany istoty, ducha samej konwencji, która w trakcie negocjacji oczywiście będzie w pewnym sensie modyfikowana, ale modyfikowana w znaczeniu adaptacji, a nie w znaczeniu istotnych zmian.
Innymi słowy, nie ma oczywiście możliwości, żeby Unia Europejska narzuciła pewien system myślenia, czy też pewne instytucje dla Rady Europy i dla konwencji. To jest troszeczkę trudne, dlatego że rzeczywiście, żeby odpowiedzieć na to pytanie, dlaczego tak się dzieje, to trzeba oczywiście wrócić do dyskusji na temat traktatu konstytucyjnego, po co była Karta Praw Podstawowych, czy ona rzeczywiście ma istotne znaczenie, czy też miała mieć pewne istotne znaczenie w sytuacji, gdyby traktat konstytucyjny rzeczywiście wszedł w życie. Po traktacie lizbońskim mamy te postanowienia w traktacie Unii Europejskiej, o których mówił pan profesor Bartsch, które są oczywiście pewnym wyznacznikiem dla negocjacji, ale też i są pewnym kłopotem dla samej Unii Europejskiej. Co więcej, jeżeli zakończą się te negocjacje sukcesem, czy innymi słowy Unia Europejska wejdzie, przystąpi do Unii, do Konwencji Europejskiej, najprawdopodobniej pojawi się konieczność zmiany tych dotychczasowych postanowień w traktacie lizbońskim, które będą po prostu zupełnie nieadekwatne do sytuacji prawnej, która powstanie po akcesji. Proszę też zwrócić uwagę na pewien proces myślenia, który już w samej Unii Europejskiej, a zwłaszcza w Parlamencie Europejskim zaznaczył się. Parlament Europejski w tej rezolucji wyraźnie wskazuje, że to nie są to ostatnie negocjacje z Radą Europy, dlatego że elementem tak naprawdę, który zakończy pewien proces tworzenia pewnej jedności myślowej, jeżeli chodzi o przestrzeganie praw człowieka, będzie przystąpienie Unii Europejskiej do Karty Społecznej Rady Europy. Trudno jeszcze powiedzieć, czy zrewidowanej, czy innej. Uważam osobiście, że będą to znacznie trudniejsze negocjacje, aniżeli negocjacje o przystąpieniu do Europejskiej Konwencji.